Całkiem pod chłodnię. Wam pokażę całkiem spod chłodni, co tu się dzieje. Setki tysięcy litrów wody się tu przelewa. O i tu macie spod chłodni, zobaczcie. Woda się leje, ja wam przybliżę. W środku chłodni woda się leje. Setki tysięcy litrów. A chłodnie chłodzą. Stąd ta para. Elektrownia pali, żeby podgrzać wodę, a chłodnie chłodzą. Takie cuda.